Wracasz z pracy zmęczony, w lodówce pusto, oczywiście głód, szyję w brzuchu. Co robisz? Sięgasz po telefon i zamawiasz pizzę, burgera, kebaba albo jeszcze coś innego, która przyjdzie oczywiście za godzinę albo.
Idziesz do sklepu, kupujesz gotowce za parę złotych, wrzucasz do mikrofali i myślisz, że masz zdrowy obiad? Mamy dla Ciebie alternatywę, która jest trzecią opcją względem tych dwóch, które przedstawiliśmy.
Drodzy widzowie i słuchacze, Sylwester i Wiktoria Kłos, sports-med.pl, jedyna taka klinika dietetyczna w Polsce, a także Labify, suplementy zorientowane na swój cel, nawet coś więcej niż suplementy. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dobra, więc dzisiaj pogadamy o temacie, który dotyczy wszystkich, to oczywiście nas też, czyli jedzenia w biegu, więc jak nie mam czasu na gotowanie, albo w ogóle nie było na to przestrzeni, to co zrobić, żeby było dobrze, tanio i szybko. <laughs> A co najmniej, żeby było dobrze i zdrowo. Więc no, często generalnie się to słyszy, że ludzie chcą jeść zdrowo, ale wracają z pracy o 20, 19, 21 i po prostu nie mają na to chęci ani siły oczywiście. Dzieci krzyczą, więc tylko chcemy ten temat rozwiązać i przejść do kolejnego działania. W związku z tym, co robimy?
Jeżeli chodzi o podstawy, no to musimy się cofnąć o te trzy kroki do tyłu, czyli zacząć od nauki, dlaczego tak naprawdę w stresie sięgamy po to, co najłatwiejsze, po pierwszą lepszą opcję. I nie jest to zwykle kwestia lenistwa, to po prostu zwykła biologia, czyli kiedy mamy ten paraliż decyzyjny, kiedy podczas całego dnia tych decyzji podejmowaliśmy bardzo dużo, dzień był stresujący, emocjonujący, to nie mamy już przestrzeni na to, żeby podejmować kolejną decyzję, co z tych produktów z lodówki stworzyć, aby było odżywcze, jakościowe, lekkie,
Tak, więc to nie jest kwestia lenistwa, to jest kwestia biologii i po prostu, mówiąc krótko, kiedy stres jest długotrwały, on robi nam spadek dopaminy, a w związku z tym jest łatwiej sięgnąć po prostu,
przepchnąć jakieś fast foody i przetworzoną jedzenie.
wytłumaczyć sobie, że należy nam się pizza, lody, burgery, kebaby i innego różnego rodzaju rzeczy, gdzie potem zawalimy nasze hormony i będzie z tego tytułu całkiem spory problem. Więc największy problem to oczywiście jest nawyk. Są badania, choćby z Hopkinsa, które pokazują, że ludzie jedzący w domu 6-7 razy w tygodniu po prostu mają lepszą jakość diety, bo domowe gotowanie po prostu będzie ich uczyć zdrowych nawyków. No to jest akurat straszne, bo to ja ostatnio się jak się odwiozłem do siostry, pojadę na steka, tam będzie dobrze na plaży. Obiadek 300 zł, <laughs> stek ciągnący się, nitki, no po prostu no paranoja, więc jak szybko dochodzisz do głowy, że lepszego robisz w domu, a tam nawet go nie przełożyli solą, on chwilę nawet nie poleżał i to w ogóle nawet nie jest gotowe, to po prostu jest straszne, więc kiedy już coś robisz w domu, nawet że to jest na szybkim działaniu, to jest No niestety 1000 razy lepsze po prostu niż w restauracji, ale pogadajmy sobie, dlaczego właśnie te fast foody są szkodliwe.
Tak, czyli przetworzona żywność, taka ultra przetworzona żywność prowadzi do zwiększenia ryzyka wystąpienia 32 schorzeń. Słuchajcie, 32 choroby, można ich uniknąć, można zredukować szanse ich wystąpienia, zmieniając tylko albo aż dietę, podejście do żywienia i wymieniając te wysoko przetworzone produkty na te nisko przetworzone.
A najlepsze jest to, że konkretnie mówimy o 50% większym ryzyku zgonu z powodu, proszę Państwa, chorób serca. 12% większym ryzyku cukrzycy typu drugiego i około 50% większym ryzyku zaburzeń psychicznych z powodu fast foodów. <laughs> 50% większe ryzyko zaburzeń psychicznych z powodu fast foodów.
Tak, czyli mamy te wszystkie choroby serca, mamy cukrzycę, mamy też depresję, czyli zobaczcie, jaki paradoks, czyli osoby cierpiące obecnie na depresję dużo częściej i łatwiej sięgają po produkty przetworzone, no bo źle się czują, chcą poprawić nastrój, nie mają siły, więc polegają często na przetworzonej żywności, co pogłębia ich problem. Dlatego tak ważne jest to, aby chociaż małymi krokami przemycać u takiej osoby, która ma depresję, czy ma jakieś zaburzenia pod kątem układu nerwowego, czy widzicie, jeżeli chodzi o funkcjonowanie, że idzie to w złym kierunku, żeby po prostu małymi krokami przemycać nisko przetworzoną żywność, owoce, warzywa, mięso, kasze, ryby, jajka. Można zacząć od jednego posiłku, to nie musi być od razu dieta stosowana, wiecie, 4-5 posiłków, wszystko na tip-top, z patelni i tak dalej. To możecie zacząć od śniadania, które nie będzie płatkami kolorowymi zalane mlekiem, wiecie, co mam na myśli. Więc wymieniajmy sobie po jednym posiłku, dajmy sobie czas, tak aby po prostu rozcieńczyć tę ultra wysoko przetworzoną dietę i stwarzając warunki ku temu, żeby pojawiały się tam nisko przetworzone pokarmy.
Tak, produkty, czyli fast foody, one zawierają po prostu składniki, które one nie istnieją w naturze, mówiąc krótko, i czyli emulgatory, konserwanty, sztuczne barwniki, nasz organizm po prostu nie wie, co z nimi zrobić. Plus one oczywiście też mają za dużo soli, cukrów i złych tłuszczów, więc po prostu jedna porcja takiego gotowego dania może pokryć po prostu 50% dziennego zapotrzebowania na sól. A to oczywiście może się przekładać na nadciśnienie, ale też problemy choćby z nerkami.
Jeżeli chodzi o jedzenie na mieście, to też bardzo łatwo przeszacować ilość kalorii spożywanych, szczególnie pewnie to osoby, które śledzą to zapotrzebowanie na kaloryczne, się zorientowały.
Że nawet o 200 kalorii mniej dziennie, jeżeli chodzi o też mniejszą ilość cukru, tłuszczu, będziemy spożywać, jeżeli jemy w domu, względem tego, co jemy na mieście, czyli posiłki na mieście zawsze będą bogatsze w kalorie, no bo one mają być smaczne, one mają być piękne, one mają super Ci smakować, żebyś tam wracał tak często, jak tylko możesz, a nie żeby było zdrowo, żeby było jakościowo, żeby było nisko przetworzone, żeby było dietetycznie i tak dalej. Nikt nie myśli w lokalu w takich kategoriach.
Tak, oczywiście fajne różne badanka z National Health and Nutrition Examination, proszę Państwa, co prawda tylko na 9 tysiącach osób, ale one pokazuje, że 3-4 domowe posiłki w ciągu tygodnia po prostu znacząco poprawiają jakość diety i my to widzimy, no, w sensie pracując z ludźmi po prostu jeden na jeden, no to widzisz to, że jeżeli jakby ktoś coś robi w domu, to on nie chce tego stracić, to jest, to trochę tam zawsze przywołuję to badanie z tym bieganiem, że jeżeli ludzie, którzy zaczynają biegać, oni po prostu chcą dalej robić coś ze sobą, w związku z tym nie chcą tego stracić i coraz bardziej dbają o siebie. Więc to po prostu jak domino, efekt domina po prostu działa i wpływa na to, że oni robią coraz więcej, nie? Wracając do fast foodów, to generalnie nawet są jakieś różne badania pokazują, że fast food oszczędza niby 30 minut na posiłek, ale nikt nie przeliczył, ile tracisz czekając na dostawę, na dojazd w ogóle w dane miejsce, nie? Jakby ile to wszystko trwa, a nawet jeżeli zamawiasz do domu, no to znowu czas na dostawę, to kompletnie nie ma żadnego sensu. I oczywiście dodatkowe badania następne, tym bardziej z Uniwersytetu z Kentucky, pokazują, że ludzie robiący po prostu meal prep, czyli jedzą więcej warzyw i owoców, mają znowu lepszą jakość diety i mniej stresu związanego po prostu z planowaniem posiłków, no po prostu czują się lepiej.
Jeżeli chodzi o stosowanie takiej diety meal prep przez 6 tygodni, to średni spadek masy ciała o 3 kg więcej, czyli zmniejszenie tkanki tłuszczowej i samego BMI było w wyniku tego, że zwiększyli oni udział warzyw i owoców, a to pewnie dlatego też, że jak zwiększamy udział owoców i warzyw, to robi się mniej przestrzeni na przetworzoną żywność. Plus oczywiście owoce i warzywa przez to, że zawierają błonnik, staranniej wypełniają nasz żołądek, przez to też sytość trwa dłużej, być może wystąpiło wtedy mniej przekąsek, mniej podjadania, no i owoce i warzywa są raczej niskokaloryczne, więc trudno tam zrobić jakąś górkę. Zanim przejdziemy dalej, dajcie znać, co Was ratuje, kiedy nie macie zbyt dużo czasu i przestrzeni na to, żeby przygotować zdrowy, odżywczy posiłek.
Tak, przejdźmy do części czwartej, czyli konkretne rozwiązania. Powiem Wam o posiłkach. Nasza pani profesor, kucharz Wiktoria nam to trochę opowie o tym, jakie posiłki można zrobić 2-5-minutowe bez gotowania.
Czyli może to być na przykład jogurt, może to być jogurt grecki, jeżeli jecie nabiał krowi, może to być jogurt też owczy, albo jogurt kozi, czy też właśnie jogurt kokosowy dla osób, które nie sięgają po produkty odzwierzęce.
Kozi.
Więc 200 gramów takiego jogurtu, do tego dajemy 2 łyżki płatków owsianych, lub innych źródeł węglowodanów, na przykład gotowanego ryżu, czy też płatków jaglanych, gryczanych, tak jak wspomniał Sylwester, zna ten przepis, bo często z niego korzystamy.
Jaglanych, gryczanych.
Do tego garść jagód, mogą to być borówki, mogą to być maliny, mogą to być poziomki, może to być jabłko lub też znajdziecie tutaj na kanale przepis na ryż z jabłkiem i z cynamonem, który też będzie dosyć podobny do tego, o czym opowiadam i jest taką wersją całoroczną.
Tak, jeszcze mogą być też tortilla, czyli po prostu pełnoziarnista tortilla. Smarujemy ją jakimś humusem albo właśnie też skyrem. Do tego rukola na przykład, albo coś innego zielonego, jakaś puszka tuńczyka, daje nam to łącznie razem około 25 gramów białka, zdrowe tłuszcze i błonnik. Też jest naprawdę spoko, więc to może być posiłek pierwszy, potem mamy posiłek drugi z jogurtem, posiłek trzeci lub możemy odwrócić tą kolejność, mógł być na przykład proteinowy shake
Czyli Twój ulubiony posiłek to na przykład odżywka białkowa, do tego banan, do tego mleko kokosowe lub woda kokosowa albo woda mineralna.
albo inne owsiane.
Dokładnie. I taki posiłek właśnie można też wziąć na wynos, szczególnie jeżeli w okolicach lunchu chciałbyś taki posiłek zjeść, to 25 gramów białka, bardzo fajnie i odżywczo. Nisko przetworzone i szybkie rozwiązanie.
Tak, to mogła być też oczywiście jakaś, nazwijmy to, ryba w oliwie, na przykład sardynki w oliwie, plus albo do tego by był jakiś chleb żytni lub coś innego, właśnie zagryzki z jakiejś marchewki bądź selera i może być tego naprawdę całkiem sporo. No to omega-3, wapń, witamina D3 wjeżdża. Na przemian jeszcze mogą być jajka na twardo, na przykład 2 jajka plus czy jakieś ogórki, albo jakaś łyżka tahini do tego, to też wjeżdża nam 12 gramów białka plus zdrowe tłuszcze, więc naprawdę jest też mega szybki posiłek, który będziemy mieli do 5 minut. I co, jeszcze podamy kilka opcji, których mogłyby być właśnie 5-10 minutowych.
Tak, będzie to jajecznica, może być z cebulą, może być ze szczypiorkiem, może być z brokułem, na przykład 2 jajka i dodajemy te warzywa, w związku z czym mamy te około 17 gramów białka, mamy witaminy, mamy antyoksydanty, mamy błonnik. Możemy skorzystać też z różnego rodzaju wrapów, czyli na przykład jakaś resztka kurczaka z wczorajszego obiadu. Do tego możemy dodać fasolę gotowaną lub fasolę z puszki. Do tego dodajemy trochę sera wspomnianego parmezanu lub właśnie sera białego i wtedy też mamy fajny, odżywczy i jakościowy posiłek.
Białe na przykład.
Na chwilę przerywamy naszą audycję, żeby przypomnieć Wam o subskrypcji naszego kanału Sylwester i Wiktoria Kłos. Zapraszam!
Na kolację, czyli jakieś płatki, znowu jakieś mleko owsiane albo i nie, one mogą być zanurzone w tym wszystkim, albo może być z kefirem, bądź właśnie z jakimś skyrem.
Jakieś chia, może to w całości to już robiłeś wcześniej tak, że właśnie były jakieś tam płatki, owoce, zmielona ta odżywka albo z owocami, albo właśnie z czymś z typu chia, zalane na to wszystko, to jest takie trochę jak lody. 18 gramów białeczka wjeżdża, idziemy spać.
To ma nawet jakąś nazwę, coś tam bowl, Maki Bowl, o.
Tak, Maki Bowl jest świetny w prawdziwej wersji, więc ewidentnie.
<laughs> Maki Bowl.
Ode mnie to też ekspres makaron, to też już kiedyś robiliśmy, czyli jakiś tam makaron ryżowy, jaglany, gryczany, pesto, możemy do tego czegoś jeszcze dodać, czy to będzie kurczak, albo właśnie puszka czegoś, na przykład tuńczyka, to też świetnie wejdzie. 20-25 gramów białka, błonnik, elegancko temat załatwiony. Inny posiłek takie w 8 minut, to jakieś stir fry, czyli na przykład mamy jakieś warzywka, nawet jeżeli to są mrożone, jakiś kurczak, dodajemy nawet do tego oliwę z musztardą albo samą nawet musztardę, ciach, temat też gotowy, wymieszany i temat załatwiony. Dobrze, więc zatem jeżeli czujesz się ciągle zmęczony po jedzeniu, to jeszcze pogadamy o suplementacji i wskazówkach, więc tu trzeba sprawdzić poziom żelaza, to jest punkt pierwszy, to zawsze, czy on po prostu jest niski, tak samo poziom potem ferytyny, no jeżeli masz poziom ferytyny tam 50 i jesteś mężczyzną, to jest nieźle, to jest tragicznie. U kobiety już jest całkiem, całkiem, bo najczęściej ona powinna być w tym poziomie 70-90, ale przy 50 już się mówi, że Boże, kobieta z 50 to się rzadko zdarza. Siara, czyli kolostrum, laktoferyna, maślan w tym zakresie jest bardzo pomocne, ale też sprawdzanie choćby witaminy D3, na jakim ona jest poziomie, bo ona często reguluje poziomem tarczycy, czyli też zmęczeniem, jest takim pośrednikiem we wszystkim, a także witaminy B12, oczywiście nie w taki sposób, że po prostu ją nabić, żeby ona była toksyczna, tylko w taki sposób, żebyśmy ją wchłaniali, więc tutaj B-kompleks właśnie z tym maślanem, kolostrum, czyli siarą, robi wielką robotę i z tym oczywiście laktoferyną. Co jeszcze?
Można dodać magnez, szczególnie wieczorem, po takim stresującym czy bardziej wymagającym dniu. Ja na przykład bardzo odczuwam głębokość snu, regenerację i taki poziom energii po wybudzeniu. Już to chyba kiedyś tutaj na kanale mówiłam, że regularnie stosuję nasz magnez Labify celem tego, żeby mieć lepszy sen, regenerację i lepszą energię dnia następnego, więc magnez jest w mojej wieczornej rutynie.
Czyli Body Benefit.
Tak.
Ja stosuję cztery tapsy, ty generalnie dwie, więc według zasad, ale jak jakby zapotrzebowanie jest większe, czytaj masz ADHD, no to prawdopodobnie zużycie też będzie dwukrotne albo czterokrotne nawet.
<laughs> Tak, możesz dorzucić oczywiście omega-3, które będzie działało przeciwzapalnie, będzie wspierało koncentrację. Możesz dodać probiotyki, które będą wpływały korzystnie na Twój mikrobiom oraz będą wspierały Cię w takim właśnie nieregularnym jedzeniu.
Dobrze, zatem moi drodzy, pamiętajcie, że nie musicie być perfekcyjni, już 3 domowe posiłki tygodniowo to jest ogromna różnica dla zdrowia i Twojego działania, popychająca Cię dalej do tego, żeby utrzymać swoje dobre, zdrowe nawyki, a klucz to jest przygotowanie, proste przepisy. Zacznijcie od jednego po prostu meal prepa w weekend, jednego 5-10-minutowego przepisu w tygodniu i naprawdę sprawy się trochę rozwiązują, a dzięki temu czujemy się lepiej i mówiąc krótko, z większą pewnością siebie i chęciami niż zaburzając się cały czas fast foodami albo po prostu codziennie jedząc jakąś Odgrzewaną pizzę. Wszystkie przepisy oczywiście znajdziecie u nas, czy na naszej stronie, na naszym blogu, ale też także Wiktoria sobie otworzyła nową serię właśnie przepisową, w której pokazuje, jak można zrobić szybko, fajnie i miło całkiem, spędzając z nami czas. A już w następnym odcinku pogadamy sobie o zmęczeniu, więc jeżeli czujesz się zmęczony mimo 8 godzin snu, odkryjemy generalnie przyczyny tego chronicznego zmęczenia.
Dziękujemy za Waszą obecność i do zobaczenia za tydzień.